Witam, witam. W filmie tym chciałbym Wam przedstawić kompresorek, który już jakiś czas temu zbudowałem. Niestety nie mam nagrań z samego powstawania, dlatego postaram się chociaż w miarę szczegółowo opowiedzieć o nim. Ale zacznijmy od początku. Bazą do budowy oczywiście był zbiornik, który udało mi się kupić na O L X-ie za nieduże pieniądze, czyli około jakieś trzysta złotych. Zbiornik ma sto osiemdziesiąt litrów i wszystkie potrzebne otwory, także nie musiałem się bawić w jakieś dodatkowe wiercenie i spawywanie muf. Podwozie wykonałem z płaskownika, rurki półcalowej i pręta gwintowanego. Koła natomiast zabezpieczyłem nakrętką z zawleczką. Samą konstrukcję pod pompę i silnik już musiałem pospawać, a zrobiłem ją z płaskowników sześć milimetrów. Na konstrukcji przyspawałem dwie C-szyny, na której spoczął silnik. Szyny te są konieczne, ponieważ umożliwiają naciąg pasków klinowych. A jak już jesteśmy przy silniku, to również udało mi się go kupić używanego na O L X-ie i również była to bardzo dobra cena, bo niecałe trzysta złotych. Oczywiście wymagał trochę odświeżenia, jak chociażby uszkodzone koło pasowe czy brak wentylatora chłodzącego, ale najważniejsze, że uzwojenia nie były uszkodzone.
Najistotniejsze parametry silnika to zasilanie czterysta woltów, moc siedem i pół kilowata i tysiąc czterysta pięćdziesiąt obrotów na minutę. Jeżeli chodzi o samą pompę, ją kupiłem akurat nową, koszt na dzisiaj to niecałe osiemset złotych. I tak, mamy tutaj wziernik do sprawdzania poziomu oleju, korek spustowy do spuszczania zużytego oleju oraz miejsce na uzupełnienie oleju. Sprężone powietrze ze wszystkich trzech tłoków prowadzone jest rurkami z radiatorem, które trafia do zawo-, do zaworu zwrotnego i docelowo do zbiornika. Do połączenia pompy z zaworem użyłem gumowego węża odpornego na wysokie temperatury. Pierwotnie do połączenia pompy ze zbiornikiem, a właściwie zaworem zwrotnym, miała być zamontowana taka specjalna złączka z radiatorem. Niestety nie poszło mi trochę z jej montażem, ponieważ zniszczyłem jedno z zakończeń. Wąż zamocowany przy pomocy opasek zaciskowych. Tutaj mam na myśli naprawdę solidne opaski. Z zaworu zwrotnego wyprowadzona jest elastyczna rurka, która jest połączona z wyjściem odprężnika w presostacie. Ma ona na celu odprężenie, czyli najprościej mówiąc wypuszczenie zalegającego powietrza w tłokach i wężu doprowadzającym po napełnieniu i wyłączeniu się kompresora. Usunięcie tego powietrza z tłoków skutkuje łatwiejszym ponownym rozruchem.
I docieramy do naszego presostatu. Ma on wyłącznik on-off, który odcina tylko sterowanie dwieście trzydzieści woltów. Dwa wyjścia sprężonego powietrza z manometrami, jeden z ciśnieniem w zbiorniku, drugi z regulacją ciśnienia. Wyjście ze zbiornika trzy czwarte cala z redukcją na jedną drugą cala. Z tyłu zbiornika kolejne dwa otwory, jeżeli się nie mylę, półtora calowe. Jeden zaślepiony, a drugi zredukowany pod zawór zwrotny. Na samym dole zawór kondensatu. Warto z niego regularnie spuszczać zebraną wodę z zanieczyszczeniami, żeby nie zalegała na dnie zbiornika. Wspominałem wcześniej o specjalnej rurce do połączenia pompy ze zbiornikiem i widzimy właśnie moje nieudolne próby zamontowania jej. Zawieszenie kompresora to zestaw dwóch kół do ewentualnego transportu, ale także regulowana stópka z amortyzatorem gumowym.
Dochodzimy do skrzynki sterującej całą pracą kompresora. Na zewnątrz wyprowadzony licznik motogodzin do ustalania czasookresów przeglądów kompresora, czyli chociażby wymiany oleju. Sterowanie składa się z trzech styczników, zabezpieczenia, czasówki i kilku przewodów. Jak to działa? W skrócie, po załączeniu włącznika presostatu uruchamiana jest czasówka, stycznik główny i stycznik połączenia uzwojenia w gwiazdę. Po około dwóch sekundach, czyli w momencie wejścia silnika na obroty, czasówka rozłącza stycznik gwiazdy i automatycznie załącza stycznik, w którym uzwojenia podłączone są w trójkąt. I jeszcze schemat wszystkich połączeń. W tej chwili wypuszczam powietrze ze zbiornika do zera, aby przeprowadzić próbę wydajności. I tutaj muszę jeszcze wspomnieć, że maksymalne ciśnienie, jakie może wytworzyć pompa, to dziesięć bar. Jednak ja mam ustawione ograniczenie do ośmiu barów. Wydajność efektywna, sprawdzona, jak zapewnia producent, to tysiąc sto pięćdziesiąt litrów na minutę. Ja uzyskałem w teście i z obliczeń tysiąc litrów na minutę, z tym, że ta wydajność zależy od kilku rzeczy, jak chociażby prędkość obrotowa silnika czy średnicę kół pasowych. Więc zatrzymajmy się na chwilę i spójrzmy na obliczenia. Test napełnienia zbiornika od zera do ośmiu bar i jednocześnie wzór, jak obliczyć wydajność kompresora.
Zdecydowałem się na budowę kompresora, ponieważ miałem, a właściwie nadal mam, mały kompresorek pięćdziesiąt litrów o wydajności żal kropka p l. A dlaczego zbudowałem go sam, a nie kupiłem gotowca? Odpowiedź jest prosta. Cena. Wystarczy na szybko wpisać w wyszukiwarce kompresor o podobnych parametrach. Nie wyłączyłem stopera, ale cofając film można zobaczyć, że wyłączenie nastąpiło przy minucie dwadzieścia sześć. Korzystając ze wzoru wyliczyłem wydajność w przybliżeniu tysiąc litrów na minutę. Dla mnie jest to zadowalający wynik. Z taką wydajnością możemy sobie pozwolić chociażby na używanie narzędzi pneumatycznych, ale także na piaskowanie. Co mam nadzieję w niedalekiej przyszłości Wam również pokazać. A jeżeli podoba się Tobie to, co robię, interesują Cię takie i inne zagadnienia warsztatowe, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał, a jeśli chcesz dostawać na bieżąco info o nowych filmach, kliknij na dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło, a jednocześnie zmotywuje mnie do dalszego działania. Cześć!